Liczby pierwsze są to takie liczby, które dzielą się tylko przez siebie i przez jeden. Są to liczby naturalne, które dzielą się przez siebie i przez jeden, czyli takie liczby, które nie, nie zawierają ułamków i nie zawierają liczb po przecinku i są dodatnie. Czyli najmniejszą liczbą pierwszą o dziwo będzie jedyna liczba pierwsza parzysta, a mianowicie będzie to dwa. dwa jest podzielna przez siebie, czyli przez dwa i przez jeden. Następną liczbą pierwszą będzie trzy. trzy się dzieli przez trzy i przez jeden. Są dwa dzielniki. I teraz ważne, chcielibyśmy napisać cztery, ale już czwórka się dzieli przez cztery, dwa i jeden nie pasuje, bo musi się dzielić tylko przez siebie i przez jeden, przez nic więcej. Czyli bierzemy kolejną liczbę, będzie to piątka. Piątka się dzieli tylko przez pięć i przez jeden. Dobra, następna nam przychodzi na głowę szóstka, ale szóstka się dzieli przez sześć, przez trzy, przez dwa i jeden. A to nie, to nie oznacza, że przez samą siebie i przez jeden, tylko przez samą siebie jeden, dwa i trzy nie pasuje, bo tylko musi przez jeden i samą siebie. To bierzemy następną, będzie siedem. Według tej zasady będzie potem jedenaście dopiero, potem będzie trzynaście, siedemnaście, dziewiętnaście i tak można byłoby wymieniać w nieskończoność. O, o dziwo, w bardzo wielkich liczbach są też także liczby pierwsze, które się dzielą tylko przez jeden i przez samą siebie. Ale w, w zakresie maturalnym wystarczy znać mniej więcej te siedem początkowych czy osiem liczb pierwszych, zwłaszcza głównie te pięć początkowych, myślę, że się najczęściej pojawiają.